Ale to, co mnie interesuje, to ten młodzieniec tutaj. Dzień dobry wszystkim, student z tej strony i zapraszam was na pierwszy odcinek serii z modyfikacji Inwazja do Gothica dwa Noc Kruka. Jest to druga seria, jaką będę odnawiał na moim kanale, także mam nadzieję, że spodoba się wam i przynajmniej w takim stopniu jak D P D będzie dobra do oglądania. W każdym razie odpalmy sobie nową grę i od razu powiem, że no tutaj, jako że jest to kompletnie nowa zawartość względem zwykłych gotików, no to będę raczej dialogi pokazywał. Powiem też, że dubbing jest tutaj w języku rosyjskim. To też, mimo iż dubbing jest, no to raczej kwestie dialogowe będę po prostu czytać ja, żeby, żeby przekazać, co postacie mają do przekazania, bo i nie każdy musi chcieć pauzować film, żeby sobie czytać dialogi. No, wierzę, że większość osób byłaby w stanie bez pauzowania przeczytać, no ale mniejsza. Także odpalamy nową grę.
Ух ты!
O, nowa twarz. Jak cię zwą, chłopcze?
Как тебя зовут, парень?
Я Доминик, посол из Миртаны.
Jestem Dominik, poseł z Myrtany.
Надо же!
O, jak widzę, przybywasz z daleka. Po co?
А зачем?
Война миртанийцев с новой силой.
Wojna z orkami wybuchła z nową siłą. Nasz król Rhobar drugi prosi waszego władcę o pomoc w tej wojnie.
Я прибыл, чтобы представлять его интересы.
Reprezentuje jego interesy.
О, ты
O, to z ciebie ważna osobistość.
Я особо не смыслю в делах но с уверенностью скажу тебе, мы не будем вам помогать.
Nie znam się zbytnio na polityce, ale powiem ci, nie będziemy wam pomagać.
С чего ты так решил?
Czemu tak sądzisz?
Видать, вы там совсем обрезались.
Widzę, że wy tam zupełnie zatraciliście poczucie rzeczywistości.
Нас напали орки.
Na nas też napadli orkowie. Król zbiera teraz armię, aby ich odeprzeć.
Король им отпор. Так что можешь возвращаться в свою Миртану.
Możesz więc wracać do swojej Myrtany, bo tu pomocy z pewnością nie otrzymasz.
Здесь ты помощи не получишь.
Где поселение?
Gdzie znajduje się najbliższa miejscowość?
Пойдешь прямо по тропе, попадешь в деревню.
Idąc prosto ścieżką, dojdziesz do wsi.
Только в нее не всякого пустят.
Tylko nie każdego tam wpuszczają. Włóczęgów i bandziorów w obecnych czasach nie brakuje w okolicy.
Бродяг и головорезов и так хватает. Я тебе так скажу.
Powiem tak, niedługo po ataku orków wielu okolicznych farmerów zostało zabitych, dlatego wieś została umocniona.
Сразу убили немало жителей. Поэтому деревенский основатель. Это теперь не деревня, небольшую крепость.
Przypomina teraz nie wieś, a niewielką twierdzę. Dojdziesz, to sam zobaczysz, a obcych do niej raczej nie wpuszczają.
И поймешь, когда пройдешь дальше по тропе. А в крепость...
Но я же посол, обязаны меня пропустить.
Jestem posłem, muszą mnie wpuścić.
А, не думаю, что они в это поверят.
Nie sądzę, aby w to uwierzyli. Wyglądasz teraz nie najlepiej.
Сейчас не очень. Да и где твоя охрана?
Gdzie twój poczet? Gdzie okręt?
Твой корабль?
По пути сюда нас
Po drodze zaatakował nas okręt orków, zatopił mój statek, a załoga zginęła.
они перебили команду и потопили наш корабль.
А, вот видишь,
Widzisz, nie masz żadnych dowodów, że jesteś posłem.
никаких доказательств того, что ты на самом деле... Никто тебе не поверит.
Nikt ci nie uwierzy, będziesz musiał wykazać się sprytem i zaradnością.
Явиться
Gdzie mogę znaleźć waszego króla?
Где я могу найти вашего короля?
Bez względu na wszystko muszę udać się do niego, by prosić go o pomoc.
Я должен с ним поговорить, несмотря ни на что.
С этой части материка не добраться.
W tej części kontynentu to niemożliwe, jesteśmy tu odcięci wysokim górskim grzbietem.
Полуостров отделан горным хребтом. Чтобы попасть в столицу, тебе нужен корабль.
Aby dostać się do stolicy, potrzebujesz okrętu, no chyba że zaryzykujesz przedzieranie się przez góry.
Если, конечно, не рискнешь пробираться.
Dlaczego orkowie was zaatakowali?
Почему они напали на вас?
А что ты у меня спрашиваешь?
Skąd mam to wiedzieć? Ich zapytaj.
Ты у них спроси. Мы не делали им ничего плохого.
My nie zrobiliśmy im nic złego, to wy na nich napadliście.
Это вы напали. Так что, скорее всего, это ваше.
Tak więc to w sumie wasza wina.
Не делай выводов, исходя из предположений.
Nie wyciągaj pochopnych wniosków, to zły nawyk.
Это плохая манера.
Мне далеко до твоей философии, парень.
Jestem daleki od twojej filozofii, ale skoro tak mówisz, to może i masz rację.
Но раз ты так говоришь, может, в этом что-то да есть.
A ty nie możesz mi pomóc dostać się do wsi?
А ты можешь помочь мне попасть в деревню?
Я всего лишь охотник.
Jestem tylko myśliwym i nie należę do ich społeczności. W sumie to ja się znalazłem tu przypadkiem.
Меня сюда случайным образом занесло.
На кого охотишься?
Na co polujesz?
На все, что не крупнее утки.
Na wszystko, co nie jest większe od topielca. Zdobycz sprzedaję chłopom i z tego się utrzymuję.
Продаю добычу деревенским, на что и живу. Я, видишь ли, не люблю рисковать своей шкурой ради пары голов над кроватью.
Wiesz, nie lubię ryzykować swoją skórą dla kilku trofeów nad łóżkiem.
А для деревенских я лишь источник мяса да шкур.
Dla wieśniaków jestem tylko dostarczycielem mięsa i skór. Nic nie znaczy i będziesz musiał sam sobie z nimi jakoś poradzić.
Так что мое слово ничего не решит. Придется тебе самому с ними налаживать связи.
Potrzebuję broni.
Я недавно
Niedawno załatwiłem goblina, miał przy sobie miecz.
копье,
Zardzewiały, ale lepsze to niż nic.
ржавый весь, но лучше, чем ничего. Поищи в округе, он где-то рядом валяется.
Poszukaj w okolicy, gdzieś powinien nadal leżeć.
А если умеешь обращаться с луком, можешь взять мой старый.
Jeśli umiesz posługiwać się łukiem, to możesz wziąć mój stary. Nie jest mi już potrzebny, zostawiłem go w jaskini.
Я он уже не нужен. Я его оставил в пещере.
Znajdziesz przy nim też kilka strzał.
Там же найдешь и немного.
Czy w tej okolicy są orkowie?
Ага, уже и сюда эти твари добрались.
Tak, niestety dotarli już także tutaj.
Правда, пока они близко не подстоят.
Na szczęście na razie nie podchodzą zbyt blisko. To cieszy, jeśli nie liczyć tego, że paru ludzi już zarąbali.
Это радует. Того, что несколько человек
Ale cóż, to w końcu przecież orkowie.
Ну а что поделать, орк.
Я лучше пойду.
Już pójdę, mam wiele do zrobienia.
Дел.
Удачи.
Powodzenia! I tak, moi drodzy, zaczynamy rozdział pierwszy, jakim jest przybycie. Mamy oczywiście kilka rzeczy do pozbierania. Sami ocencie, jak tutaj widoczki się prezentują. Ja uważam, że ta mapa do najgorszych nie należy. A, no i korzystając z okazji, no to chciałbym oczywiście prosić w miarę możliwości, abyście, jeżeli ten film wam się spodoba, zostawili łapkę oraz komentarz. Jeżeli wam cała moja twórczość będzie się podobać, no to yy, albo jakaś jej część, no to zostawcie też po sobie oczywiście subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dobra, zebraliśmy trochę rybek, ale to, co mnie interesuje, to ten młodzieniec tutaj.
Сэр Dominik?
Pan Dominik? To naprawdę pan? Na Innosa, pan żyje!
Вы Инносу, вы
A już myślałem, że orkowie dopadli także i pana.
Но вы живы!
Ale pan żyje i nadal może uratować Myrtanę.
Спасти Миртану!
Obawiam się, że uratować Myrtanę mi się nie uda, drogi Helmerze. Pan mnie poznaje? I tutaj, moi drodzy, możemy wybrać, co ciekawe, jaką rolę przydzielimy temu chłopakowi i w zależności od tego dostaniemy różny bonus w późniejszym czasie, ale o tym przekonacie się sami z biegiem serii. Uznajmy, że był kowalem.
Конечно, я ты тот кузнец, который сумел секретные мастеров Нормара.
Oczywiście, że cię pamiętam. Jesteś tym kowalem, który jako jedyny zdołał posiąść tajemnicę mistrzów Nordmaru.
Единственный который
Jedyny Myrtańczyk, który zdołał to osiągnąć.
Вы мне льстите, сэр Dominik.
Pan mi pochlebia, panie Dominiku.
Ни капли, Хельмер.
Ależ skąd, Helmer?
Я имею дело с политиками.
Mam do czynienia z politykami i nadmierne pochlebstwa nie są w moim stylu.
Чрезмерное
А, как же хорошо, что моя одежда уже высохла.
Jak dobrze, że moje ubranie już wyschło.
Вот, так гораздо лучше.
Teraz jest znacznie lepiej.
Что ж, ты одет, теперь надо найти тебе безопасное место.
Skoro jesteś ubrany, to teraz muszę poszukać ci jakiegoś bezpiecznego schronienia.
Я тогда здесь вас подожду.
Poczekam tu na pana.
Как найдете что-нибудь?
Jeśli pan coś dla mnie znajdzie, to cię o tym powiadomię.
Я дам тебе знать.
Спасибо, сэр Dominik.
Dziękuję, panie Dominiku, bardzo cenię sobie pomoc tak wielkiego człowieka jak pan.
Я ценю помощь такого великого человека, как вы.
Dobra, troszeczkę tutaj wazelinki, mam wrażenie, poszło, no ale gramy w końcu w Gothica, więc czy mnie to dziwi? Niespecjalnie. No, w każdym razie z tym chłopaczkiem mamy wspomnianego questa na znalezienie mu schronienia. No ale do tego jeszcze oczywiście przejdziemy. Na razie wyzbierajmy co możemy. I tak zebrałem właśnie kilkanaście przedmiotów bez animacji. Wiem, wiem, mam quick loota, ale no cóż. Tak jak nam pan Edgar powiedział, mamy od niego wziąć sobie parę broni. No i co ciekawe, on mówi nam o tym mieczu, tylko my go założyć nie możemy. Na szczęście tutaj jest laga, którą znalazłem, wychodzi na to przed mieczykiem. Nie pamiętam, gdzie był sam mieczyk, tak dokładnie wbity, ale zaraz go pewnie uda się gdzieś tu podnieść. Tu mamy pochodnie. Generalnie rzeczy jest tu do zebrania trochę. Dobra, to już robimy quick lootem, bo tego jest troszeczkę za dużo. Dozbrójmy się. I ja od razu bym się przespał tak na dobrą sprawę, ponieważ są rzeczy, które bugują się tutaj, jeżeli zrobimy je pierwszego dnia. Także od razu załatwmy jakby tę sprawę. Kolejna jeszcze rzecz, którą warto podkreślić, która, no, czy warto, nie warto, to jest taka swoista ciekawostka po prostu. A, mieczyk jest tutaj, dobra. Mamy, jak widzicie, trzynaście ochrony przed bronią. Zamysłem twórców zapewne było, abyśmy zaczynali z założonym pierścieniem Dominika, który daje nam plus trzy do defa przed bronią, natomiast ten pierścień mamy zdjęty, co oznacza, że my na czysto będąc w samych gaciach mamy po prostu te trzy dodatkowe punkty ochrony. Czyli mamy naszą własną żelazną skórę, tak zwaną, no bo ten efekt jest efektem pierścienia żelaznej skóry.
Dobrze, ja tu sobie zapiszę przy okazji, będę, będę korzystał sobie z literek do oznaczenia. I pierwsze co zrobimy, to nie będzie wcale pójście, wykonywanie jakichś początkowych questów, tylko zbierzemy sobie kilka łatwych punktów doświadczenia. Mamy tutaj trzy ogniste jaszczury, które, jak się przekonacie za chwilę, są bardzo dobrym źródłem expa na początek. No zresztą zawalczmy z jednym z nich, może nie z dwoma, bo to pewna śmierć. No i trochę może zepsułem niespodziankę tym, że mam pokazane punkty życia, ale tak. Ogniste jaszczury w inwazji są w pewien sposób niestety albo stety zbugowane i posiadają tylko dziesięć punktów życia, a mówiąc konkretniej, mają sto dwadzieścia punktów życia aktualnych, ale tylko dziesięć maksymalnych. Z tego względu nie są, nie są w stanie jakby wytrzymać więcej niż trzy hity, bo pierwszy cios zbija im tę ochronę P Z-ów nadmiarową od razu do ich poziomu maksymalnych P Z, a pozostałe dwa ciosy bijące minimalne pięć obrażeń, no to sami widzicie, pozwalają je wykończyć. I dzięki temu mamy bardzo szybko tak naprawdę nabity pierwszy poziom i to pozwala nam od razu przy okazji przejść sobie tutaj. Ja będę starał się trzymać z daleka od tamtego lasu jeszcze, ponieważ jest tam no coś, co może nam napsuć trochę szyki. Ja mam nadzieję, że nie stanie się, nie zadzieje się ten problem, tylko będziemy mogli normalnie się stąd oddalić i zobaczymy się za chwilę ponownie na plaży Edgara. Aha, i zwykłe jaszczury nie mają tego buga, więc one są groźniejsze od ognistych. No i jesteśmy znowu koło Edgara. Zbierzmy sobie kilka przedmiotów stąd. Mamy grupkę goblinów, którą za moment się zajmiemy. Gdzieś tutaj są goblińskie jagody, które bardzo chciałbym zebrać, ale może odsunę się od lasu, żeby nie prowokować nieszczęścia w postaci ognistych, znaczy nie ognistych, tylko właśnie zwykłych jaszczurów albo krwiopijców, które mogłyby chcieć mi zrobić krzywdę. I właśnie tutaj były dwa gobliny, te tak zwane młode i jeden dorosły, który może być nieco groźniejszy. Chociaż no dla nas nie jest, bo my tak czy siak bijemy po pięć, chociaż tak w sumie warto zaznaczyć jeszcze, że mamy w statystykach z takich rzeczy, które się wyróżniają, po dwadzieścia pięć procent walki każdym rodzajem broni, więc kryta na początku mamy tak naprawdę solidnego, możemy często go zadać i niewiele nam potrzeba do wejścia na ten poziom mm, wojownika walki bronią. Niestety y, kosztuje z jakiegoś powodu w tej modyfikacji dwadzieścia P N-ów za plus pięć w dowolnej broni, żebyśmy się podszkolili, więc tak naprawdę no mistrza byłoby bardzo, bardzo trudno w tym modzie wbić, chociaż widziałem, że jest to możliwe, ale ja nigdy w to nie celuję. Jakby mi wystarczy, żebym umiał trzymać broń jak wojownik. Dobra, no tego sobie nie zbierzemy niestety, bo potrzebujemy potrafić otwierać zamki.
Także tak, ja raczej będę celował tylko w to, żeby sobie nabić walkę bronią na poziom wojownika, czego też tak naprawdę nie muszę do końca robić, ponieważ w modyfikacji jest kilka broni pod zręczność, które dadzą nam już wystarczającą premię do trafienia. Także możemy sobie zagrać tutaj taką hybrydką pod zręczność częściowo. U, kretoszczury się na nas tutaj postanowiły uwziąć, no to spróbujmy się policzyć z nimi. No jest tu chyba dwa czy trzy kretoszczury, ale pojedynczo się zagrowały, więc nie powinny stanowić większego problemu. Plus no, one nie biją nam aż tak dużo, jakby w pojedynkę nie będą, nie będą szczególnie groźne. Gdyby się rzuciły na nas dwa, no to już te dziewięć obrażeń mogłoby zrobić swoje przy tych początkowych niskich hapućkach. No ale myślę, że poradzimy sobie tak czy siak. No i już zobaczcie, walka idzie całkiem, całkiem zgrabnie. Tak naprawdę trzeba wyhaczyć po prostu ten pierwszy atak kretoszczura i nie pozwolić mu się tymże trafić. To jest już wystarczająco, żeby zapewnić nam w miarę możliwości zwycięstwo w tym starciu. I tak, mięso tutaj warto smażyć, ponieważ jest ono po usmażeniu lepsze niż w normalnej nocy kruka, przywraca dwadzieścia zamiast dwunastu punktów życia. I czy jeszcze z takich funkcjonalności coś warto powiedzieć pierdołowatych, które, na które nie każdy zwróciłby uwagę? No ciemne grzyby przywracają po pięć, serafisy nazwane tu serafisami, a nie niebieskimi bzami, przywracają piętnaście H P-ków, a nie pięć. No i przy okazji muzyka gra tutaj z Gothica jedynki. Nie wiem, czy słychać, ale jest to muzyka z G jeden. Aktualnie y, grająca ten Nature Theme y, tak zwany. Ja pierniczę. Y, przestraszyłem się, mimo że wiedziałem, że kretoszczury tu są, tylko nie spodziewałem się, że zaatakują tak szybko. Dobra, spróbujmy wymanewrować jednego z nich, tak żeby się zablokował o drzewo. Jakby tylko jeden mi wystarczy, żeby się zblokował. Drugi może być właśnie gotowy do walki. No i o to chodziło. Jesteśmy w stanie dzięki temu tę dwójkę poskładać. Sami zobaczcie, no kretoszczur nie jest w stanie mi odpowiedzieć w trakcie tych swoich żałosnych prób zaatakowania mnie. I to jest jak najbardziej dla mnie wystarczające, bo pozwala, no, pozwala się uratować w porę. No, ten się trochę zablokował i przez to mi wypłacił hitka, ale tak czy siak powinienem go pokonać, to też się stało. I sami możecie zauważyć, po pasku brakuje nam niewiele do awansu na następny poziom, co też za chwilę, mam nadzieję, się zmieni. To znaczy, że mam nadzieję, że ten poziom za momencik wbiję.
Dobra, zapiszę sobie znowu, to jest ten, to jest urok pierwszych poziomów Gothica, że będzie się zapisywało gęsto i często. No i tutaj mamy przeciwnika nieco poważniejszego, bo jest to pojedynczy pełzacz, ale myślę, że i tak powinienem dać sobie z nim radę, ponieważ on dostaje stagger od naszych ciosów, więc raczej nie będzie problemu kombinacją lewo-prawo go poskładać, no chyba że się odblokuje ze swojego utknięcia w ścianie, to wtedy może być ciut gorzej. Ale wystarczyło nam na szczęście czasu, żeby go poskładać. Mamy tu kilka przydatnych przedmiotów. Ja tu będę musiał i tak wrócić z umiejętnością otwierania zamków, także ja póki co po prostu pokazuję te okolice i potem będę już przychodził tutaj, no wycinając wiadomo tę drogę. Co tu jeszcze było? Aha, no tutaj jest jedna rzecz, którą mógłbym zebrać tak naprawdę. Ojoj, krwiopijce tu są. Dobra, pięknie. Na szczęście padają bardzo szybko. I tutaj kolejna rzecz wzięta z Gothica jeden. Bohater od początku gry potrafi zbierać skrzydła z krwiopijców, tak jak było to w jedynce. W dwójce natomiast straciliśmy tę umiejętność. O, i tu mamy przemiany w olbrzymiego szczura. To jest moment, który chciałbym poświęcić na pochwalenie naprawdę przemyślanego designu tego moda w niektórych przynajmniej miejscach, bo tutaj znaleźliśmy zwój przemiany w olbrzymiego szczura. I zobaczcie, jaka tu jest dziura w tym murze, bo do, do wsi nie wejdziemy tak o, musielibyśmy coś dać strażnikom albo coś wykombinować. Ta dziura natomiast pozwoliłaby przejść przez nią zwierzęciu niekoniecznie chrząszczowi, ale na przykład właśnie olbrzymiemu szczurowi. I od razu powiem, jest to najlepszy sposób na wejście do wioski, ponieważ zapewnia nam największy bonus doświadczenia ze wszystkich rzeczy, które moglibyśmy zrobić, a sam zwój nie okaże się szczególnie przydatny w późniejszym czasie, także myślę, że no jest to naprawdę taki, nie chcę, nie chcę używać koniecznie słowa fajny, ale jest to naprawdę ciekawy, dobrze zrobiony i przemyślany element filozofii tej, tej modyfikacji. Zanim jednak pójdziemy tam, to nauczę się właśnie najważniejszej umiejętności na początek od tego tutaj włóczęgi i tą umiejętnością będzie otwieranie zamków. Zagadajmy więc.
Привет.
Witam, kim jesteś? O, nowa morda!
Лицо.
Twarz, nie morda.
Морда.
Uuu, jaki delikatny, zapewne błękitna krew.
Неважно.
Nieważne, nie odpowiedziałeś na moje pytania. Dobra, dobra, jestem, jakby to powiedzieć, wędrownym handlarzem. Chodzę po świecie, otwieram cudze kufry, zabieram różne rzeczy i sprzedaję.
Так.
Czyli handlujesz kradzionymi towarami. Oj tam, zaraz czemu kradzionymi? Znalezionymi. Jeśli chcesz, mogę ci coś sprzedać.
Yy, możemy z nim przegadać kwestię dostania się do wsi. Co ciekawe, on nam powie o innej dziurze wewnątrz muru, przez którą możemy wpłynąć, ale jest to słabszy sposób i jest tak naprawdę nieco bardziej oddalona, więc nam się bardziej opłaca po prostu wejść na szczurku. Możesz mnie czegoś nauczyć?
Можешь меня чему-нибудь научить?
Да, я могу показать тебе, как по...
Tak, mogę ci pokazać, jak posługiwać się wytrychem.
Не бесплатно, конечно.
Oczywiście nie za darmo, bo wszystko ma swoją cenę.
Всему есть цена.
sto sztuk złota będzie w sam raz.
Сто золотых.
I tylko pięć penów, moi drodzy, to jest bardzo tania umiejętność w tym modzie.
Научи меня открывать замки.
Naucz mnie otwierania zamków.
Тебе понадобится несколько отмычек, ловкий, нужно поворачивать отмычку влево и вправо.
Będziesz potrzebował wytrychów i zręcznych palców. Wkładasz wytrych w zamek i ostrożnie obracasz nim w lewo lub w prawo.
Дело, честно говоря, умение приходит со временем.
Szczerze mówiąc, biegłość przychodzi z czasem. Najważniejsze to nie dać się złapać.
Главное в этом деле
Pohandlujemy?
не прочь.
Czemu nie? Ma facet kilka rzeczy, które możemy zakupić, ale mnie interesuje przede wszystkim, żeby mu kilka przedmiocików sprzedać. Nie interesują mnie te miecze, nie interesują mnie tak samo te lagi. Toporek mu sprzedaję z tego względu, że nie będę szedł tu pod broń dwuręczną. Kilo w sobie zostawiam, bo nigdy nie pamiętam, czy czegoś tu nie było. Perełki mogłem pootwierać i mieszki, ale to nieważne. Mnie tak naprawdę interesuje od tego ziomka w tej chwili wzięcie sobie maczugi z kolcami, bo jest to broń, która chwilowo może być no jednak przydatniejsza niż laga, to na pewno. I przede wszystkim kupię sobie dziesięć wytrychów, bo wytrychy będą dosyć, jak możecie sobie wyobrazić, użyteczne.
Да, и еще кое-что.
A, jeszcze jedno.
Тебе ведь наверняка нужна карта местности.
Na pewno przydałaby ci się mapa okolicy. Na pewno by nie zaszkodziła.
Она бы мне не помешала.
Так вот, могу продать за сотню золотых.
No to mogę ci taką sprzedać za jedyne sto sztuk złota.
Буду иметь.
Będę o tym pamiętał. I możemy też za stówkę kupić właśnie mapę okolicy. No ale to... Czekajcie, wezmę sobie tę maczugę z kolcami. I mamy tu nawet przemiankę w ścierwojada. Muszę zobaczyć, jakie mam zwoje. No jest kilka przydatnych. Ogółem zwoje będą dosyć użyteczne w tym playthrough, to na pewno. Ja bym się cofnął może jeszcze w jedno miejsce. Zaraz zobaczycie zresztą, o co chodzi. Dokładnie tu są goblinie jagody, więc podnieśmy je i idźmy w miejsce, o które mi chodziło. A chodzi mi dokładnie o to miejsce i stąd musimy popłynąć dosłownie kawalątek i wpłynąć sobie tutaj pod wodę. I tędy dostaniemy się do pewnej jaskini, w której znajduje się skrzynia i kilka przydatnych przedmiotów. Nie tylko w tej skrzyni, ale i poza nią. Dokładniej mówiąc, mamy tutaj tak, leczenie średnich ran, szczaw królewski i kuferek, do którego kombinacja brzmi następująco. Lewo, prawo, lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, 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 prawo, lewo.
I w skrzynce mamy oraz tysiąc sztuk złota, co powinno pokryć nasze początkowe wydatki przynajmniej.
Eliksir siły!
No, wiadomo jak to jest w Gothicu, może być z tym różnie, ale mamy tutaj no przynajmniej na zakup jakiegoś pancerza lepszego. To taka główna, myślę, zaleta. No i eliksir siły, który pijemy od razu, ponieważ w tym modzie nie ma progów punktowych. Znaczy jest próg, ile się możemy ma- maksymalnie nauczyć, ale nie ma progów, żeby przeskakiwały nam koszty. To też nie powinno nas to szczególnie obchodzić. A może inaczej, progi z tego co pamiętam są, ale od wartości powyżej których i tak się uczyć nie możemy, więc no to tak jakby progów efektywnie nie było. I skrzynka, której wtedy nie otworzyliśmy z braku umiejętności, ma prostszą kombinację, bo jest to jedynie lewo, prawo, lewo, prawo i prawo. No ale zawiera też znacznie mniejszą, mniej interesującą zawartość, chociaż no zwój kuli ognia może się w którymś momencie naturalnie okazać przydatny. Prosiłbym cię, Dominiku, abyś się nie blokował jednak. No i tak na dobrą sprawę możemy teraz wchodzić do wioski. Mm. Więc zróbmy właśnie to, co będzie tym najlepszym rozwiązaniem w tej konkretnie chwili, czyli przedostajmy się za pomocą przemiany w olbrzymiego szczura. Zapiszę jedynie, żeby może nie było problemów, bo wiadomo, że różnie może być. Czasami coś się może zbagować, ktoś nas może uznać za y, niebezpieczną jednostkę, jak się będziemy tak próbowali dostać. No i hyc. Ok, odmieniamy się. A, kilof mi założyło, nieważne. Na razie omijamy tego jegomościa, ponieważ e, nie chce mi się podkładać pod niego głosu. No dobra, po prostu typiarza spróbujmy ominąć. Ok, w ten sposób działa. Wyciągnięcie zwykłej broni y, często potrafi nie zadziałać, ale łuk bądź magia już tak. No i zagadajmy do strażnika.
Эй, ты!
E, ty, jak się dostałeś do wsi? Nie wpuszczałem cię.
Как не пропускать?
No jak to nie? Więc w jaki sposób znalazłem się w środku?
Внутри.
No tak, innej drogi tu nie ma.
Вот и.
Właśnie. Ta pogoda źle na mnie działa. Zapominam wszystko.
С кем не
Każdemu się może zdarzyć. No i moi drodzy, my jesteśmy w starym, znaczy w wiosce. Co prawda soundtracku nie ma tu innego niż ten Gothic Nature, więc... A nie, jest. Jest, jest soundtrack ze starego obozu, czyli wszystko się zgadza. <laughs> Dobra. Ja myślę, że to będzie wystarczające, także dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie. Wpadajcie proszę na serwer Discord, Dziekański Dwór, link będzie w opisie i zajrzyjcie, jeżeli chcielibyście, link do dysku Google, na którym znajduje się podręcznik do Gachika, czyli systemu R P G, w który, nad którym cały czas pracuję. Dajcie znać, czy się, czy się podoba taka formuła, czy chcecie, żebym czytał te kwestie dialogowe.
A tymczasem co? Życzę wszystkim ponownie miłego dzionka, trzymajcie się, na razie i cześć!
Eliksir siły!